Witajcie moi drodzy, to będzie materiał taki trochę z marszu nagrywany z prostej przyczyny. Dopiero wróciliśmy późno z wyjazdu wczorajszego, gdzie prowadziliśmy transmisję, która trwała prawie 7 i 8 godzin. Było Was naprawdę dużo. Dziękuję Wam wszystkim za to, że byliście razem z nami obserwowaliście tą sytuację, bo to było niespotykane z pewnością na mocną skalę, że aż tyle osób było razem z nami, bo szybkie podsumowanie naszego live'a, jednoczesna liczba widzów w takim najbardziej momencie, wiecie, interesującym, to 1000 osób. Pierwszy raz praktycznie w naszej historii, w historii naszego kanału, relacja dotycząca obserwacji burz zainteresowała jednocześnie 1000 osób i 1000 osób razem z nami było razem z nami podczas obserwacji tych materiałów. Było to naprawdę miłe, wymieniliśmy bardzo dużo ciekawych informacji. Co więcej, z nami też byli inni łowcy. Złapaliśmy się chociażby z ekipą Kuby, która również tutaj działała, więc to też jest bardzo, bardzo dobra informacja, więc też mogliśmy tutaj podziałać. Tu Marta cyknęła nam zdjęcie oczywiście, a przed nami tutaj była właśnie pozostałość już w sumie zanikająca superkomórki burzowej, która na Podkarpaciu poczyniła tak duże spustoszenie i tak dużo zniszczeń. O tym jeszcze sobie porozmawiamy w oddzielnym materiale, w podsumowaniu dotyczącym tych ostatnich prognoz pogody. Dodatkowo jeszcze tutaj warto też nadmienić, że w każdym miejscu, w którym się zatrzymywaliśmy na postój, dużo osób do nas podchodziło, rozmawialiśmy, wymienialiśmy poglądy i właśnie dotyczące pogody, też rady. Naprawdę to było bardzo miłe. To tak naprawdę tym wszystkim ten live stał, w sensie ta interakcja z ludźmi była najlepsza. Burze burzami, ale interakcja z ludźmi była po prostu najlepsza, a wisienką na torcie była osoba, która też się pojawiła tam, gdzie my, a która 3 lata temu dostała ode mnie czapeczkę, bo była jeszcze malutkim, małym dzieckiem. Po 3 latach już takim małym dzieckiem nie jest, czapeczkę nadal ma. Dzięki serdeczne za to, że się pojawiłeś i że porozmawialiśmy. Ta młoda osoba teraz jest zafascynowana pogodą, meteorologią, bo burze to jest wspólny mianownik, ale to naprawdę wokół tego jest dużo tematów związanych z pogodą, z meteorologią i to jest właśnie to. Popularyzacja tego wśród młodzieży, bo to nie chodzi o to, że ta osoba będzie jeździła za burzami, tylko ta osoba zainteresuje się pogodą na tyle, że być może w przyszłości będzie synoptykiem, być może w przyszłości będzie osobą, która będzie pomagała nam w rozumieniu pogody i w tym, co się dzieje, bo w Polsce też te burze będą coraz silniejsze, będzie ich też coraz więcej z czasem, więc warto tutaj to obserwować. My natomiast w tym momencie wracamy do pogody, no ale zanim wrócimy, to chwila dla naszego sponsora. Partnerem kanału jest marka ETA, producent urządzeń AGD z gwarancją nawet do 10 lat. Marka ETA jest obecna na europejskich rynkach już od ponad 80 lat, a jej produkty można kupić m.in. w sklepie firmowym eta-sklep.pl. Ok, jesteśmy już teraz oczywiście w sobotę, Wielką Sobotę. I co my tutaj mamy? Nad Polską mamy zachmurzenie. Mamy zachmurzenie przede wszystkim, teraz dzisiaj pracuję na drugiej myszce, bo tamto nie mogę znaleźć w samochodzie, więc się za bardzo nie przejmujcie. Ok, czyli trzeba w ten sposób. Mamy tutaj przede wszystkim, moi drodzy, zachmurzenie. Zachmurzenie duże, szczególnie w Polsce zachodniej, w Polsce centralnej, w Polsce południowo-wschodniej, czyli tam, gdzie generalnie najgorzej wczoraj się działo. Jest ładniejsza pogoda, jest raczej bezchmurne niebo, prócz Podkarpacia, ponieważ tutaj jeszcze mamy zachmurzenie. Mamy zdecydowanie więcej wilgoci, temperatury również już nam spadły, te temperatury są zdecydowanie, zdecydowanie niższe. I tak, sprawdźmy sobie, jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach. Zacznijmy oczywiście od ciśnienia. W tym momencie nad Polską mamy ciśnienie niskie, szczególnie w Polsce północnej. Wynika to z tego, że oddala się od nas ten niż, który utworzył się z Zatoki Genueńskiej, przemieścił się przez Niemcy, ale też oddala się Zatoka Niskiego Ciśnienia, która również utworzyła się nad Polską. To właśnie ta Zatoka Niskiego Ciśnienia wczoraj w godzinach wieczornych no, spowodowała tutaj pogorszenie pogody, przede wszystkim w związku z tymi burzami. W kolejnych godzinach sobotnich nadal będziemy w polu obniżonego ciśnienia, aczkolwiek dziś największe ryzyko burz, jeżeli już gdziekolwiek będzie, to w Polsce północno-wschodniej. Niże oczywiście na zachodzie Europy, na wschodzie w oddali wyższy, więc my tak będziemy gdzieś tutaj oczywiście pomiędzy. Przejdźmy już bezpośrednio do pogody. Sprawdźmy, jak ta sytuacja będzie wyglądała w Polsce, bo to nas w tym momencie najbardziej interesuje dziś, a więc w tym wypadku w W sobotę już powinno być zdecydowanie spokojniej. Gdzieniegdzie będą występowały jeszcze opady, nie powinny być one silne, przede wszystkim będą poza naszymi granicami albo wschodnimi, albo zachodnimi. U nas na południu, tak jak wspominałem, troszkę ładniejsza pogoda, na północy dużo zachmurzenia. W godzinach południowych i popołudniowych na południu zacznie się jeszcze bardziej rozpogadzać. Na północnym zachodzie pojawi się troszkę więcej opadów, jednak nie powinny być one w żaden sposób silne. Natomiast front atmosferyczny związany z tym niżem, który wczoraj przyniósł dużo zamieszania w Polsce, będzie znajdował się na wschód od naszych granic. Poprzednie wyliczenia wskazywały, że północny wschód będzie w zasięgu dziś niebezpiecznych burz. To oczywiście jest już nieaktualne, ponieważ jak sami wiecie, niż utworzył się troszkę bardziej do centrum, a więc wczoraj burze były bardziej na wschodzie kraju, aniżeli w Polsce centralnej. Miało to swoje implikacje też dobre, o czym za chwilę. Natomiast dziś ten front jest już wypchnięty poza nasze granice, no i burze będą tworzyły się przede wszystkim na Litwie, ale nie możemy wykluczyć, że gdzieś na północy te burze mogą powstać. Tym bardziej, że tam energii potencjalnej troszeczkę będzie, ale dziś już nie o niej, ale po prostu sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Tu różne modele numeryczne pokazują mniej więcej sytuację normalną, aczkolwiek warto zwrócić uwagę na model ECMWF, który wskazuje, że w Polsce wschodniej, na krańcach północno-wschodnich, w godzinach popołudniowych i wieczornych te burze mogą być, więc tu zaznaczam na żółto obszar po prostu Polski północno-wschodniej, taki kraniec północno-wschodni tu. Na tym obszarze jest największa szansa na burze, jeżeli będą, a przynajmniej te burze tu, jeżeli już, to będą się tworzyły i uciekały zaraz za granicę naszego kraju. Po prostu miejcie świadomość, mieszkańcy tych terenów na krańcach północno-wschodnich, że u Was będzie konwekcja prawdopodobnie i te burze będą leciały bardziej w kierunku Litwy, Białorusi i tam będą się nasilać, tam będzie bardziej niebezpiecznie. Więc o to chodzi, żebyście po prostu tą świadomość mieli. Jeśli chodzi natomiast o temperatury, no to cóż, poranek zdecydowanie bardziej rześki i zdecydowanie bardziej na zachodzie i w centrum. 10 do 12 stopni Celsjusza, podczas gdy na krańcach północno-wschodnich temperatury szybko wzrosną do 18, 19 albo nawet 20 stopni Celsjusza, przy czym Łomża i tu chociażby Giżycko 18-19 stopni Celsjusza. W godzinach popołudniowych napłynie znów troszkę cieplejsze powietrze z południa, to raz, ale dwa, przede wszystkim ono się będzie nagrzewać, ponieważ na południu będziemy mieli ładniejszą pogodę. Tam około godziny 14-15 18 do 20 stopni Celsjusza, na krańcach północno-wschodnich 18 do 20 stopni Celsjusza. W Polsce zachodniej od 12 do 14 stopni Celsjusza. Tam będzie po prostu już zdecydowanie chłodniej, tam będziemy mieli tą chłodniejszą masę powietrza. Zostają nam jeszcze, moi drodzy, porywy wiatru, a te najsilniejsze powinny być dziś na krańcach południowo-zachodnich, a więc tutaj Sudety 50 do 55 km na godzinę, ale poza tym od 20 do 30 km na godzinę, więc ten wiatr dziś nie powinien być w żaden sposób, moi drodzy, za bardzo silny. No i cóż, zostaje nam jeszcze oczywiście noc. Sprawdzamy, jak sytuacja będzie wyglądała w nocy z soboty na niedzielę, a w nocy z soboty na niedzielę już powinno być lepiej. Oczywiście jeszcze opady w Polsce północno-zachodniej powinny do godzin porannych występować, będą to opady przelotne, a już w niedzielę zdecydowanie mocniejsza poprawa pogody. W poniedziałek prawdopodobnie wrócą burze do Polski Zachodniej, ale tym zajmiemy się w oddzielnym odcinku, w którym już będzie prognoza na niedzielę i na poniedziałek. My widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!